Napisy potocznie bazgroły są dziś bardzo powszechne. Mają one najczęściej nieokreślone znaczenie lub zawarte jest w nich imię lub nazwa ulubionego klubu piłkarskiego. Nie zabraknie też wulgarnych słów. Obecnie z bazgrołami ma problem niejeden właściciel pomazanego budynku. Ludzie głowią się nad tym, jak skutecznie coś takiego usunąć. W Warszawie również zmagamy się z wandalizmem. Przykładami warszawskich bazgrołów są bynajmniej Legia Warszawa, Radek czy chociażby Iza Kocham Cię. W porównaniu do Polaków w Kanadzie wandalizmem jest napis Miłego dnia i tym podobne. Nie należy mylić bazgrołów z graffiti. Widać różnicę, prawda? Jednak jedno i drugie łączy jedno, to chyba oczywiste. Wandalizm. I wszyscy wiedzą, że wandalizm to przestępstwo. Ale po co w takim razie bazgroły budynki? Podejrzewam, że te bazgroły powstają w nocy. Gdyby to było w dzień, pewnie każdy wandal trafiłby na komisariat. A to byłoby za sprawą zbuntowanych babci chcących ładną i schludną dzielnicę, bo w końcu tam mieszkają.